Szymon Bańdur.
Przede wszystkim Arłamów to piękne miejsce, piękny hotel, wiele tu jest atrakcji. Staramy się integrować i przebywać ze sobą jak najwięcej. No, u nas w pokoju jest taki mały game zone. <laughs> Gramy sobie w fifkę z chłopakami, więc fajnie, można się pośmiać. Jest to mój trzeci sezon, drugi sezon w lidze. Uważam, że mogę stać się jeszcze lepszym zawodnikiem, więc z całych sił staram się przygotować przez tą zimę i ponadrabiać jakieś zaległości, aby ten kolejny rok był już taki mega z przytupem. Tak, wszystko jest w porządku. Tak jak mówię, staram się właśnie przygotować jeszcze mocniej mięśniowo i wydolnościowo, aby przede wszystkim nic mi już nie dokuczało w sezonie i ja bym mógł cieszyć kibiców oraz siebie swoją dobrą jazdą. Uważam, że moje podejście też do wielu rzeczy zmieniło się. Właśnie staram się wykluczać jakieś swoje błędy, żeby co roku jakby mieć ich mniej. Wiadomo, że zawsze coś się znajdzie i zawsze jest nad czym pracować, ale właśnie trzeba mieć takie poczucie, że ciągłego rozwoju i myślę, że staram się cały czas rozwijać i nie mi to oceniać, jak się rozwinąłem, bo to jakby chyba nie w mojej roli, ale staram się, aby ludzie z zewnątrz to zauważali. Ogólnie, szczerze mówiąc, czuję mega głód w sobie, aby zaczynać już ten sezon. Naprawdę tak aż dziwnie mi troszkę, że aż tak wcześnie już tak czuję, żebym chciał pojeździć. Więc myślę, że jakieś lekkie już wizualizacje mam, ale na razie skupiam się cały czas na przygotowaniu, bo no, mamy jeszcze trochę czasu do startu, więc myślę, że to przygotowanie teraz jest najważniejsze. Siły przede wszystkim, w sensie chodzi o to, żeby gdzieś tam móc cały czas na mega obrotach jechać i myślę, że a w sezonie myślę, że w zdrowia.